Witam Was. Dzisiaj kolejny filmik. Dzisiaj zajmiemy się takim tutaj kwiatkiem, który teraz widzicie na zdjęciach. Dzisiaj jest to niestety film w innym formacie, ponieważ nie udało mi się znaleźć tutaj nigdzie takiego kwiatu. Mowa jest tutaj dzisiaj o bardzo ładnym kwiatku, którym jest pierwiosnek lekarski. Symbolizuje on nam już praktycznie, można powiedzieć, nadejście wiosny i jest takim przeważnie praktycznie pierwszym kwiatem, który rozkwita po zimie. Ogólnie jest on dość popularny w całej Europie i Azji, ale ostatnimi czasy niestety jest go coraz mniej u nas w kraju i już jest pod ochroną ta roślina, dlatego tutaj trzeba zachować rozwagę i nie wolno go tak z natury pozyskiwać. Można tylko i wyłącznie ze swoich własnych upraw, także trzeba tutaj zachować rozwagę. Rośnie on głównie w cieniu, jak i w słońcu, ale potrzebuje również wilgoci w glebie. Ogólnie gleba tutaj za bardzo nie ma dla niego znaczenia, rośnie praktycznie na wszystkich glebach. Jest to roślina wieloletnia. Wielkość ona ma tak od pięciu do dwudziestu, czasami nawet i dwadzieścia pięć centymetrów. Różnie to tutaj bywa. Przeważnie kwitnie od kwietnia do maja, ale ostatnio wszystko się zmienia, jak widzicie, w naszej pogodzie. W tamtym roku też wszystko było po prostu wcześniej i może być tak, że po prostu zacznie kwitnąć wcześniej. Może nawet już zacząć kwitnąć, bo no po prostu to się zmienia wszystko ostatnio. Charakteryzuje się takimi żółtymi kwiatami z pomarańczowymi kropkami, jak tutaj widzicie na tym zdjęciu teraz. One są tak umiejscowione na początku płatków, można powiedzieć. Kwiaty są zebrane w takie baldachy, jak tutaj widać, czyli na jednej łodydze jest zawsze więcej kwiatów, nie jeden. Także to jest też charakterystyczne dla niego. Roślina zawiera saponiny, karotenoidy, flawonoidy, glikozydy, garbniki, olejki eteryczne. I tak jak mówię, roślina jest pod ochroną, dlatego korzenie ogólnie wykopuje się i suszy się w jesieni w temperaturze do czterdziestu stopni, ale ja bym nie polecał nikomu tych korzeni teraz suszyć. Raz, że one nie są aż tak wartościowe. Dwa, można się nimi szybciej zatruć niż całą rośliną. I trzy, zniszczymy tą roślinę całkowicie, jeżeli będziemy wykopywać korzenie, a miejmy na uwadze, że jest jej coraz mniej. Także wiosną zbieramy kwiaty i suszymy je w ciemnym miejscu w temperaturze do czterdziestu stopni. Młode listki są jadalne, można ich dodawać do sałatek, ale tutaj trzeba również zachować umiar, ponieważ za dużo może doprowadzić do zatrucia i nie może to być baza sałatki, może to być tylko i wyłącznie malutki dodatek do tego.
Dlatego z tym trzeba uważać, tutaj jest ryzyko zatrucia. Pierwiosnek pomaga nam również w trądziku. Powoduje on otwieranie porów i oczyszcza te nasze pory w skóry, w skórze. Przyspiesza on nam również gojenie ran. Pomaga nam również na stłuczenia jakieś, na siniaki, jeżeli gdzieś się uderzymy. Korzeń ma właściwości pomagające usuwać śluz z górnych dróg oddechowych. Pomocny również jest w przeziębieniach i grypach. Posiada właściwości napotne oraz przeciwbólowe. Pomaga nam również przy zapaleniu krtani, na przykład przy kaszlu, w zapaleniach oskrzeli oraz przy gruźlicy płuc, jeżeli taka by wystąpiła. Czasem przynosi bardzo dobre efekty w kaszlu palacza, czyli jeżeli ktoś pali za dużo papierosów i strasznie mu dokucza taki kaszel, także tutaj może to przynieść jakąś pomoc. Stosują go również osoby pracujące w pyle, czyli tak zwana pylica płuc tutaj się kłania. Posiada lekko uspokajające właściwości przy stanach stresowych. Poprawia nam jakość snu i ułatwia nam zasypianie, dodając nam, daj, dając nam <laughs> długi i spokojny sen, więc może być również polecany przy bezsenności. Posiada właściwości przeciwzapalne, przeciwgrzybicze i antywirusowe. Często sięga się po niego wspomagająco w różnego rodzaju infekcjach, jeżeli coś nas już dopadło, gdzieś nas coś męczy. Może nam również troszeczkę wspomóc nasz organizm w walce z różnymi takimi rzeczami. Też jeżeli ta infekcja też nie jest tak do końca wiadomego pochodzenia, to również można po to sięgnąć. Kiedyś był stosowany również przy bolesnych i obfitych miesiączkach, tutaj szczególnie dla kobiet. Był również stosowany w uporczywych dolegliwościach menopauzy u kobiet, czyli te takie uderzenia gorąca, wahania nastroju różnego rodzaju i różne inne rzeczy, które występują w menopauzie. Jest tego troszeczkę, także tutaj może się ulga przyjść, że tak powiem. Pomaga nam również usuwać toksyny z organizmu. Chroni nasze serce i układ, układ krwionośny przed różnego rodzaju schorzeniami. Rozszerza nam również naczynia krwionośne, co może uchronić przed udarem. Posiada również działanie moczopędne, co może nam pomóc w zapaleniu pęcherza moczowego, jeżeli coś takiego wystąpi, ogólnie również dróg moczowych. Tutaj również może przynosić ulgę, tylko trzeba pamiętać, że przy ziołach moczopędnych trzeba zażywać po prostu więcej płynów, bo w innym rodzaju wypadku można się odwodnić, czego nikt za bardzo by nie chciał.
Dawniej stosowano go również w reumatyzmie czy w artrozie. Tutaj również przynosi ulgę na takiego rzeczy. Poprawia nam nasze trawienie, można powiedzieć. Jest żółciopędny. Reguluje nam również wypróżnienia, jeżeli ktoś ma jakiegoś rodzaju zatwardzenia lub za często nie chodzi do toalety lub chodzi za często do toalety. Jeżeli te stolce są za luźne, to może troszeczkę to też na to pomóc. Ważną jego taką jeszcze opcją jest, że poprawia nam wydzielanie śliny, wydzielanie soku żołądkowego i również wydzielanie soku trzustkowego, co może się przekładać właśnie na to lepsze trawienie, na to wszystko. Szczególnie te soki żołądkowe są również tutaj ważne i ślina, ponieważ jak wiecie, to już pomaga przy trawieniu i że ślina ogólnie zaczyna już trawić nasz pokarm, jest takim pierwszym enzymem, dlatego powinno się długo przeżuwać pożywienie. Uszczelnia nam również naczynia krwionośne, jeżeli mamy jakieś kruche, pękające naczynia krwionośne. W stanach zapalnych układu pokarmowego tutaj również znajduje zastosowanie. Zapobiega nam również wysuszaniu błon śluzowych, jeżeli ktoś ma suche gardło, coś go tam drażni, czy budzi się w nocy, ale to też może być spowodowane za niską wilgotnością w domu, dlatego to też można było sprawdzić, kupując higrometr. Przedawkowanie może dawać nam zatrucie, takie typowe biegunki, mogą wystąpić krwawe biegunki, wymioty. Można również uszkodzić wątrobę i nerki. Dlatego tutaj zachować ostrożność z tym dawkowaniem. To nie jest roślina, którą można używać w dużych ilościach. <clears throat> Może być również alergia, szczególnie u tych, co mają uczulenie na aspirynę. Tutaj się to kłania. Zwrócić tutaj szczególną uwagę na to. Nie wolno używać jej w ciąży, ponieważ powoduje skurcze macicy i może dojść do poronienia. Rozcieńcza nam również krew, dlatego tutaj trzeba zwrócić uwagę, jeżeli zażywa się lekarstwa rozcieńczające krew lub przed jakimiś zabiegami, jeżeli mamy jakieś zaplanowane różnego rodzaju, żeby się po prostu później nie wykrwawić przez przypadek. Napar robimy tak, bierzemy jedną łyżkę kwiatów, zalewam ją czterysta mililitrów wody, parzę to około dwudziestu minut pod przykryciem, później przecedzam i piję to sobie cztery do sześciu razy dziennie po pięćdziesiąt mililitrów, nie więcej. I tutaj ważne jest, żeby używać go często, ale nie za dużo, ponieważ tak jak mówiłem, może zaszkodzić. Tutaj akurat więcej nie jest lepiej.
Nalewkę można zrobić pół szklanki kwiatów i liści. Zalewamy to czterysta mililitrów wódki. Zostawiamy to czternaście dni. Filtrujemy i biorę sobie dziennie cztery razy, może być i trzy razy, dwadzieścia kropli na pół szklanki wody. Może być też i cała szklanka, nic się nie stanie. Więcej płynu przyjmiemy, nawet lepiej, bo wypłuczą się też toksyny z organizmu. I tak jak mówię, o korzeniu nie podaję, nie podaję dawkowania korzenia, ponieważ nie chcę, żeby te rośliny były niszczone, ponieważ jest ich coraz mniej i szkoda by było, żeby po prostu one znikły nam kiedyś z naszego kraju, ponieważ jest to też dosyć piękny, okazały kwiat i po prostu szkoda by było, gdyby go w pewnym momencie zabrakło. Dobra, także tyle na dziś i pozdrawiam Was serdecznie.